Dzień dobry, System Shock 1. Ponieważ mam kombinezon, mogę się tu wpakować. Mamy konkretne zanieczyszczenie biologiczne. Coż tu się wyprawia? Na Zeusa. O, hello. Kurczę, trzeba uważać na promieniowanie. Nie będę zbierał głupich śmieci, tylko na te lepsze. I wystarczy tylko znaleźć przycisk. Wszyscy straciliście głowę dla mnie? Nie, to było słabe. Aha, aha, aha. Gdzie to prowadzi? Wydaje mi się, że tu jest jeden taki szlak, którym należy podążać. To mogę wziąć. A nie, zatrucie biologiczne nie jest takie wysokie, jest tylko tyle, no to mało. Ej! Czyli tutaj i tak są kamerki, które można rozwalać. Tym razem jest ich tylko 5. Ej! Jasny gwint, dawać. Nie, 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 nie. Wielkie nie. Gdzie ja zapisałem niby? Po wyjściu z Delta, tak? Dobra, niech wam będzie. Niech wam kurka wodna będzie. Pam, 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 pam. Beta. A tym razem nie ma tego debila, no. Jak to jest, jak nie ma? Przecież go nie widziałem. Tam. Kurde, za głupi koleś. Jak ty łazisz, że ciebie nie widać? Jakoś tu za kątem musiał być, czy co? Sayonara. Dobra, teraz nie popełnię błędu, mam nadzieję. Przede wszystkim zrobię zapis. Dun, dun, dun. Param, pam, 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 pam. Dobra, jedziemy z tym koksem. Zrobię to tak jak wcześniej, czyli pójdę... Ej, tędy.
Wy durne mutanty. Jesteście w sumie niebezpieczne trochę nawet. Ojej. Ajajajajajaj. Czemu się zmienia to cholerne ustawienie? Nie, to jest skandal. Tak nie powinno być. Się poskarżę komuś. Co za koleś. Ej, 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 zaraz, zaraz, bo przecież promieniowanie. Właśnie tak jest. Dobra, idziemy tędy. Powoli i spokojnie. A, właśnie kombinezon absorbuje. A. Ej, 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 ej. Proszę bardzo. <clears throat> To tu jest ten koleś. O. Czy jeszcze coś do mnie strzela? O, dostałem wiadomość. I muszę zrobić przerwę. Jestem z powrotem. I teraz zauważyłem, że tu była kamerka. Kamerce. Gdzie ona? Dobra. Ej, co się dzieje? Mam mało zdrowia. Dobra, spokojnie, powoli eksplorujemy. Kurczę, ty. Nienawidzę was. Aż tak bardzo, że muszę zmienić jednak broń na coś bardziej trochę... Ej! W zasadzie skutecznego. No. Oh, come on! Tyle zmarnowanych strzałów na tego jednego ciecia, cieciosława. Niezbyt... Jakieś dziwne pomieszczenie. A nie mogę tutaj przejść? Aha, bo jest antygrawitacja. Ale będę sprytniejszy. Już kucnę i przejdę sobie. No jak to przecież? Właśnie tak. Uuu. Gadżetowisko. Tu, tu, tun, tu, tu, tun, tun. O, hej! O kurczę, niebezpiecznie. Niebezpiecznie, powiadam wam, niebezpiecznie. O nie, amunicja. Się skończyła, ale dostałem... Całkiem dużo mam już amunicji do Magpulse. Czy nie za dużo mi dałem amunicji do tego? Są jakieś drzwi na górze i drugie. Nie podoba mi się ten ogród, jest duży, a ja jeszcze wciąż nie... Żadnego postępu tu nie, jakoś nie zanotowałem. Wow, nie mam w ogóle energii. Przestań.
I mam tylko 3 apteczki. Kurde, ty głupi, głupi. Jak śmiesz. Gdzie jest twój orzeł? No gin! Jeszcze jeden. Here you go. Gdzie jest kamera? Sialala. Gdzie one są? Ponieważ być może mam przypuszczenie, że tym razem ten pokój, gdzie jest zabezpieczenie, jest chroniony. Właśnie przez to kamery. O, hej. System nawigacyjny z mapą wersja 3. A wcale mi się jakoś nie podoba specjalnie. Przez ten system wcale nie wiem, co się dzieje teraz. Oj! Łaga. Co się 3. Teraz mamy problem, ponieważ trzeba zrobić taki myk. O hej! Tutaj jest chyba... A, mam cię, dobrze.
Safety interlocks disabled.
Mogę w sumie uciekać stąd. Nie zamierzam już tutaj dłużej bawić. Bo się boję. Ej! Idź! Dupa, nie, nie, nie. Tygrys w windzie. Tego jeszcze nie jest przeżyłem. Te 5 sekund temu to było złudzenie optyczne.
Safety interlocks disabled.
Safety interlocks disabled, ale ta mapa jest głupsza teraz, nie podoba mi się. Jakim cudem ona ma być bardziej praktyczna? No uciekaj stąd.
Warning. Dangerous biocontaminant detected. Do not enter without protective suit.
A to już jest normalna, tylko w tamtym miejscu. Ach, no tak, bo to te żółte panele, znaczy żółte miejsca na mapie symbolizowały radioaktywność. Teraz zrozumiałem. No to jednak ma sens. Dobra, czyli nie pozostaje nic innego. A zaraz, jak pójść tam, gdzie był Diego, wcisnąć... Kurczę, gdzie to było w takim razie? Źle, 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 wiem gdzie. Z powrotem. Takim przejściem. No, można iść cały czas prosto. Albo nie, tędy. Dun, dun, pam, pam.
Przestań być zmęczony. Tędy. I źle. Jednak źle, dobra. Czyli... No tak, przecież to było... Kurczę, zgubiłem się, bez sensu. O, come on. Jakim cudem można się zgubić w takim miejscu? Bez sensu, dobra. Czyli jednak nie tędy, ale... Tu. Czyli... Wyjście z mapy, tędy. Tutaj. Na przykład tędy. A zaraz tu coś było? Nie, to była kratka tylko. Na przykład tędy. I tędy. Kuc. Jakie masz tętno, chłopcze? Trochę spowolnimy, żeby odpoczął. Umysł. Dobra, teraz może szybciej. Kawał drogi do tego miejsca, kurczę blade. Ale nie mamy wyjścia, ponieważ inaczej ziemia przestanie istnieć. Nie tutaj, spokojnie, zapędziłem się. Właściwie to gdzie jest ten przycisk? A, tutaj. Tu.
Jettison enable failure. Possible cause, damage to power relay.
Uuu. Odstrzelenie niemożliwe.
Consult diagnostic report in repair bay, level 3, for detailed analysis.
Przyczyna uszkodzenia układów wykorzystać dok. A, niech was szlag! To dopiero teraz. Właśnie to jest ten moment, kiedy się zawsze zacinałem. Kurde, nie cierpię tego momentu, ale swoją drogą. Coś tu się zmieniło może? Wątpię, ale... No dupa, cały czas jestem zablokowany. W ogóle gdzie to jest w takim razie? Gdzie to jest to miejsce? Muszę tam sprawdzić z drugiej strony. Dobra. Czyli mamy problem, ponieważ jest jakaś awaria na poziomie trzecim. Zaraz. To w ogóle tam była jakaś winda? A gdzie ta winda prowadziła? Ona była chyba zablokowana. Tak. Mamy problem, panie. I trzeba się wrócić na poziom trzeci. I to jest coś, czego nie lubię, bo w ogóle... O. Nie, zobaczymy, jak pójdę na ten poziom i zobaczę, czy będę w stanie to sam wymyślić w tym momencie. A nie by było.
I chciałem jeszcze sprawdzić ten sekret, no nie sekret, ale to coś z teleportami. Bo to jest dziwne. Kurczę, tu trzeba biegać. Chyba przegapiłem windę. Nie, winda jest tutaj i tutaj, czyli ta będzie do... Dobra. Do poziomu trzeciego. Hop, siup. I znowu trzeba będzie się babrać z niewidzialnymi mutantami. A tutaj... A come on, są zablokowane. Jak są zablokowane, to jak tam mam dotrzeć? Jak jest z jednej strony... A, dobra, nie będę kombinował, po prostu olewam sprawę i idę tutaj. I z powrotem na ten wspaniały poziom. Tu, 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 tu. Dobra, i teraz jest coś takiego. Gdzie jest miejsce, gdzie mogę się dowiedzieć o jakichś błędach systemu? Tutaj. Z tego co wiem. Układ Analyzer. To panel, jeszcze panel musi być... Skąd ma wiedzieć, co ma tu wklikać? Ha, ha, ha.
Relay functioning correctly.
A ja wie...
Relay functioning correctly.
Ja chyba wiem. Znaczy nie wiem, ale mogę się domyślać mniej więcej. Trzeba znaleźć... Coś powinno być teraz otworzone. W ogóle to nie wiem, po co tu wszedłem. Ale zaraz, zaraz, zaraz. Układy pracują prawidłowo. Możliwe, że teraz te drzwi będą pootwierane wszystkie. Prawda? Ahaha! Oj! Czy jednak nie zablokowałem, czy zablokowałem się wcześniej, a mi się coś pomyliło. Magnum. Dobra, i zrobię sobie przerwę. Na razie, w sumie jest postęp.